W piątek uczestniczyliśmy w odbiorze technicznym chodnika w miejscowości Gródki. Ucieszą się z niego nie tylko piesi, ale i kierowcy, którym po kilku tygodniach odblokowano tę trasę.
Znajdujemy się w miejscowości Gródki przy drodze pięćset czterdzieści cztery, gdzie trwa rozbudowa tej drogi. Tematem czy zadaniem była budowa chodnika na odcinku siedemset prawie osiemdziesiąt metrów. Zadanie właściwie nie gminy, ale zadanie Zarządu Dróg Wojewódzkich. Gmina chciała jednak, żeby ten chodnik powstał, bo wiadomo, że tu jest bardzo silne, duże natężenie ruchu drogowego, ale także i piesi, którzy y, mieszkają przy tej drodze, mają uciążliwy dostęp czy do, dojście do, do miejscowości. Gmina dofinansowała czterysta dziewięćdziesiąt dwa tysiące. Powstało odwodnienie drogi, ale także zostało przedłużone oświetlenie uliczne. Szkoda, że nie, że nie do końca miejscowości, no ale myślę, że w późniejszym czasie uda nam się wspólnie z Zarządem Dróg Wojewódzkich tą instalację oświetleniową dalej przedłużyć. No co, chciałem podziękować panu, panu marszałkowi, już obecnie senatorowi, za to, że, że znaleźli w Zarządzie Dróg Wojewódzkich pieniądze na, na tą inwestycję. Jest to bardzo ważne, żeby wspólnie z zarządem, zarządem dróg, bo droga właściwie wojewódzka pięćset czterdzieści cztery bardzo ruchliwa, ale jakże niebezpieczna w tym czasie. Szkoda, że nie ma y, chodnika y, w kierunku Działdowa i Lidzbarka, czyli mówimy o ciągu pieszojezdy, pie, ciągu pieszo-rowerowym. By się przydał na pewno. Mam nadzieję, że w przyszłości, w późniejszych latach, jeżeli tylko środki na to pozwolą, taki ciąg pieszo-rowerowy powstanie. Całkowita wartość inwestycji milion osiemset czterdzieści cztery tysiące, jak już mówiłem, dofinansowanie z gminy prawie pięćset tysięcy.
W przyszłości planowany jest w Gródkach ciąg pieszo-rowerowy mający jeszcze bardziej poprawić bezpieczeństwo.